Czy jako manifestor Twoim zadaniem jest podążanie za każdą myślą, za każdym pomysłem, który przyjdzie do Twojej głowy i wdrożenie tego pomysłu w życie? W dzisiejszym nagraniu rozwieję Twoje wątpliwości na ten temat i powiem Ci, za czym podążać, aby realizować siebie w tym świecie, aby inicjować właściwe dla Ciebie rzeczy i oczywiście doświadczać takiego upragnionego dla Ciebie uczucia spokoju. W poprzednich nagraniach mówiłam o tym, że Twoim zadaniem jest podążanie za taką iskrą twórczą, za impulsem kreatywnym. Czy w związku z tym, tym impulsem, tą iskrą jest każdy pomysł, który pojawia się w Twojej głowie? No, no nie, nie do końca, tak? Pomimo że Twoją naturą i Twoim zadaniem jest inicjowanie, to to inicjowanie nie powinno płynąć z Twojego umysłu, z Twojej głowy, tak? Ponieważ Twój umysł po prostu nie wie tak naprawdę, co Ty tutaj przyszedłeś czy przyszłaś zamanifestować, co zainicjować, do czego wzywa Ciebie tak naprawdę Twoja dusza, do, do realizacji jakich tutaj rzeczy wielkich, tak? Twój umysł tak naprawdę i umysł każdego z nas został zaprojektowany do tego, aby analizować, aby badać, aby jakieś opinie wydawać i tymi opiniami dzielić się również oczywiście ze światem. Natomiast zdecydowanie umysł nie został stworzony do tego, żeby wydawał um, decyzje, tak? Nie jest tutaj, um, nie stoi na stanowisku decyzyjnym. Nie jest tu po to, żeby zarządzać Twoim życiem i aby decydować o tym, które działania um, wszczynać, które za- działania zaczynać i inicjować w Twoim życiu. Jeżeli będziesz działać na bazie umysłu, wtedy być może one zaprowadzą Ciebie po prostu do niewłaściwych rzeczy, czyli będziesz wkładać energię, swoją moc, tak, do każdego działania, które do Ciebie przyjdzie. Tak, każdy umysł, będziesz szła czy szedł za każdym pomysłem i nie wiadomo, czy ten pomysł będzie właściwy dla Ciebie i będziesz wkładać w każdy ten pomysł swoją energię, to pewne pomysły zaprowadzą Ciebie do realizacji siebie, ale pewne nie zaprowadzą i te, które nie będą Ciebie prowadziły do, re-, do realizacji siebie, e, będą e, wprowadzały w Twoim życiu wiele chaosu i prawdopodobnie bardzo dużo złości, tak? Nie będziesz po prostu realizować tych działań, do których tutaj przychodzisz, dlaczego tutaj przychodzisz, jakie działania tak naprawdę, do jakich działań wzywa Ciebie Twoja dusza. Więc w takim razie, co jest tym takim Twoim wewnętrznym kompasem?
Skąd masz wiedzieć, że to jest ta iskra twórcza, tak? Że to jest ten impuls kreatywny? Skąd masz to wiedzieć? Więc być może Ciebie nie zdziwię, ale e, wracamy tutaj znowu do podstaw i tak naprawdę Twoim zadaniem jest podążanie za swoim wewnętrznym autorytetem. To jest Twój wewnętrzny kompas, który prowadzi Ciebie do realizacji siebie, realizacji swojego potencjału. On wskaże Ci, popchnie Cię do realizacji tych działań, które są dla Ciebie właściwe, które mm, tak naprawdę prowadzą Ciebie do realizacji siebie w tym świecie. E, to Twój autorytet popchnie Ciebie do inicjowania, do manifestowania właśnie tych rzeczy, które Ciebie zaprowadzą do poczucia takiego wewnętrznego spełnienia. E, więc w takim razie jeszcze raz tak podsumowując, e, jak najlepiej, żeby przebiegał ten proces u Ciebie inicjowania? W taki sposób, że pozwalasz, aby Twój umysł, w Twoim umyśle krążyły myśli, tak? I po prostu pozwalasz im być. To nie chodzi o to, że teraz masz nie mieć myśli, ale o to chodzi, aby na ich bazie nie wchodzić w każde działanie. Poczekaj, aż Twój wewnętrzny autorytet popchnie Ciebie do właściwego działania. Czyli wspomniałam w poprzednich nagraniach, że Twoim zadaniem jest działanie, nie czekanie na okoliczności zewnętrzne, nie czekanie na zaproszenie, tak? Jedyne, na co czekasz, to Twoja iskra twórcza, Twój impuls twórczy, czyli czekasz na to, aż Twój wewnętrzny autorytet popchnie Ciebie do tego właściwego działania. Mam nadzieję, że to jest teraz dla Ciebie klarowne, być może powstawały w Tobie jakieś wątpliwości, co masz teraz robić, czy inicjować wszystko. Jeżeli tak, to mam nadzieję, że w tym nagraniu otrzymałeś czy otrzymałaś odpowiedź na to pytanie. Także dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam Ciebie do nagrania, które wyświetli się teraz na ekranie końcowym. Kim jest manifestor, jeżeli jeszcze go nie widziałeś czy nie widziałaś. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia. Cześć.